Mamy 31 października 2025 zimnego roku. Pomimo to, że rok jest zimny, hurma w odmianie H120 wreszcie dojrzała. Krzew jest, roślina testowa jest po prostu obładowana plonem. Te, które zaczynają być takie pomarszczone, te osiągają już wartość konsumpcyjną, są już beztaninowe. Niam. Natomiast pozostałe w koronie powolutku, bardzo dobre, powolutku sobie dojrzewają i przez cały listopad jeszcze będzie można te owoce jeść, a sama roślina pełni zarówno funkcję owocodajną, jak i ozdobną. Wszystko wkoło już jest szare, bure i ponure. Tutaj śliwy już bezlistne, jeszcze brzozy utrzymują liścia. Brzozy, buki. A tu mamy pełnię owocu. Ładnie obładowana roślina cała jest plonem. W 2025 roku nawet nielubiana przeze mnie Lena, bo Lena nisko rodzi, ładnie obsypała, co się rzadko zdarza w tej odmianie, ale niech Państwo popatrzą. Tu jest Lena, owoc tu, owoc tam. Lena jest podobna do H120, a tutaj zaraz obok mamy H120. No to H120 jest po prostu obładowana plonem i te owoce, jak już się robią ciapkowate, to można zbierać do jedzenia. I cóż, no takie sadzonki mam na ofercie. Mam już sadzonki na ofercie obradzające, dające już na szkółce jakiś tam plon. Jak Państwo wysadzą je sobie na słonecznych stanowiskach, korony się rozrosną, to będzie tego plonu jeszcze, jeszcze więcej. I kolejny fragment z H120, roślina 1,5 metra i piękne owoce już nam tutaj obrodziła. Miejsce szczepienia tam poniżej widoczne, jeszcze zostały taśmy od szczepienia, a większe rośliny są po prostu, jak to mówią Amerykanie, loaded, obładowane są plonem. Wygląda to wspaniale, smakuje też bardzo dobrze i no, hurmy wirginijskie widzę sens sadzić, widzę sens promować. Problem jest z hybrydami. Hybrydy rodzą, ale nie dojrzewają. Kolejna placówka z H120 i znowu rośliny są obsypane plonem. Tam, gdzie rośliny rosły zbyt gęsto, to tego plonu jest mało, natomiast tam, gdzie dostały trochę światła, To zaraz mamy piękne pokrycie korony plonem. Za takie piękne, duże, już obradzające rośliny płacą u mnie Państwo 200 zł. W drugim roku po posadzeniu mają już Państwo na takich roślinach u siebie owoce. W pierwszym roku po posadzeniu warto te owoce jeszcze zerwać, żeby roślina odbudowała system korzeniowy. Natomiast od drugiego roku można sobie śmiało już z tego zbierać. A tu mamy proka, piękne, duże w rozmiarze mandarynki, persymony. Duże, silne rośliny. Kupując taką roślinę, to już nie ma obaw o wymarzanie, gdyż są to bardzo silne rośliny. One mają już po 4-5 cm grubości. I to jest towar, za który warto zapłacić, to jest towar, po który warto do mnie przyjechać. Te największe rośliny, niestety tylko odbiór osobisty. Takich dużych roślin nie jestem Państwu w żaden sposób w stanie dostarczyć inaczej. W tym miejscu rośnie prok. Prok nigdy nie rodzi tak obficie jak H120, tego plonu jest dużo mniej. Ale prok w 2025 roku również zdążył dojrzeć. Przełom października i listopada. Powoli spadają owoce na ziemię. Te, które spadają, są mięciutkie. To są owoce w zdolności i w jakości konsumpcyjnej. Pyszniutki. Pyszniutki. Tylko prok musi się wysłodzić, żeby był smaczny. Jak się nie wysłodzi, to jego szkoda zbierać. W tym miejscu również mam proka i ten prok również bardzo ładnie sobie dojrzał. Ważne jest, żeby persymony wysadzać na tak zwanych ciepłych stanowiskach, czyli trzeba wybierać południowe stoki, ewentualnie jakieś stanowiska ciepłe typu na przykład od południowej strony budynku, od południowej strony jakiegoś muru. Wtedy te persymony szybciej dojrzewają i są słodsze. A o to chodzi, żeby mieć potem jak najwartościowszy owoc do jedzenia. A jeszcze raz sobie prok dojrzewa. Pięknie owoc się rozchodzi, to znaczy, że już jest cukrzony. Poezja. Słodziutkie jak miód. Jak to mówi jeden mój znajomy, persymona jest tak słodka, że trzeba ją śliwką przegryzać, żeby jak ktoś nie lubi bardzo słodkich owoców, to się niech nie pcha w persymonę. Persymona jest znakomita, jeżeli chodzi o poziom cukru. Coś wspaniałego.
Rośnie u nas, rodzi. Zapraszam serdecznie. Tutaj przed nami jest dar Sofijewki, odmiana hybrydowa. Co roku dar Sofijewki z początku mi przemarzał, potem przestał przemarzać. Obładowane plonem, tak jest co roku, tylko ten plon absolutnie nie dojrzewa. Jeden dar Sofijewki, niedojrzałe, cierpkie, jeszcze będzie całkiem. Drugi dar Sofijewki, co z tego, że tego owocu tu jest po prostu masa, kiedy to się nie nadaje w ogóle jeszcze do jedzenia. I tak to wygląda. I konkurencja będzie bzdury Państwu wypisywać, będą polecać również odmiany z diospyros kaki, z hurmy wschodniej, a to ani hybrydy, żadna z hybryd, które testuję, nie nadaje się u nas do stosowania, bo to po prostu nie dojrzewa. To samo będzie, ten sam problem będzie z diospyros kaki. Nie dość, że to będzie wymarzało, to dojrzeć to na pewno u Państwa nie zdąży. Tutaj przed nami jest jedna z wielu siewek. Ta jest zostawiona pod obserwację, bo bardzo intensywnie rodzi. No niech Państwo zobaczą. Owocu jest w koronie cała masa. Tylko jest ten problem, że ten owoc też nie chce dojrzewać. Raz, że jest drobny, to jeszcze w ogóle no mamy przełom października, listopada, to jeszcze zielone. To się nie będzie, to się nie nadaje. H120 jest dużo, dużo lepsza. Przed nami jedna z odmian amerykańskich, hurmy wirginijskiej. Odmiana ta zachwyca mnie nieprzerwanie od 3 lat. Wdrażam ją stopniowo do produkcji. Jest to odmiana o dojrzewaniu tylko nieco późniejszym od H120, bardzo intensywnym obłożeniu korony plonem. Widzą Państwo, jak te krzaki są pięknie oklejone, pomimo że tnę je regularnie na patyki, bo wdrażam tą odmianę do produkcji. I mamy multum owocu dorodnego w rozmiarze proka, smacznego, szybko, równomiernie dojrzewającego. Odmiana ta wydaje mi się być wartościowa do wdrażania jako odmiana towarowa, po prostu na handel. Bardzo dobrze smakuje, słodziusieńka jak miód. Od 2025, od 2026 powinienem mieć pierwsze rośliny z tej odmiany na ofercie. Jak na razie jestem zachwycony tą odmianą.
Komunikaty co do odmiany będą stopniowo pojawiały się na orzechowomi.pl, zakładka diospyros, zakładka inne rośliny i diospyros. Polecam serdecznie. Młode sadzonki to są jednoroczne szczepy. Tutaj mamy miejsce szczepienia zawinięte taśmą. Pędy wybiły do góry. Liście już zgubiły i to jest dobry czas na rozpoczęcie kopania persymon. Także powoli zaczynam przyjmować zamówienia na kopanie persymon. Wcześniej było po prostu za szybko.